Dzisiaj odwiedzimy cmentarzysko samolotów.
Miejsce, które dziś odwiedzimy, to tak zwany Air Park, czyli ogromna prywatna kolekcja czeskiego pasjonata. Różnego rodzaju samoloty, śmigłowce, czołgi, pojazdy pancerne zaczął zbierać ojciec właściciela, a on sam kontynuuje pasję do dziś dnia. Udało nam się z nim dogadać i tak mamy możliwość zwiedzenia takich perełek jak na przykład Tupolew, który latał w barwach lotu.
Samolot, który się nazywa Tu sto trzydzieści cztery, ponieważ po pierwsze jest w malowaniach naszych narodowych linii lotniczych LOT, znaki Sierra Papa Lima Hotel Echo. Służył w początku lat sześćdziesiątych, mniej więcej do lat dziewięćdziesiątych w polskiej flocie. Samolot średniego zasięgu, czyli latał po Europie, głównie na zachód. Spójrzcie, co znajduje się za mną. Ogromny pionowy statecznik, odrestaurowany już z polskim żurawiem, czyli polskich linii lotniczych LOT. Po tej stronie mamy jeszcze poziomy statecznik, po to, żeby kiedyś to wszystko zawisło w samolocie w barwach polskich linii lotniczych.